Dziadek posiadał 50 hektarów, trzymał konie pod wierzch dla wojska. W tej chwili nie ma śladu. Kiedyś jeszcze były pola, teraz wszędzie jest ugor i nie widać nic. Jedynym symbolem są dwa wiązy i drzewa owocowe. Z wioski 800 osób przeżyło 50, no to o czym świadczy, a dzieci przeżyło troje, w tym nasza matka.
Tu korzenie są mocne i nie wiem, tak jak moja ciocia tu nieraz mówi, że jak tu przyjeżdża na ten cmentarz, to tak jakby od nowa rozpoczynała życie. I ja czuję też jakiś tak, no nie wiem, sentyment olbrzymi do tej ziemi, nawet do tych piasków i sosen, które tam stoją, tak wydaje się, niezbyt ładnie wyglądają, ale ziemia ta wygląda jak dla mnie jakoś inaczej, bardziej jest mi bliska.
Jak ta rzeź była, ja miałam 9 miesięcy. I ocalałam z mamą. Leżałam w bruździe prawdopodobnie. Jedni mówią z rodziny, którzy ocaleli, że w prosie, inni, że w ziemniakach, bo to był koniec sierpnia. Jakim cudem ocalałam z mamą? Chyba Pan Bóg czuwał nad nami.
Trzeba powiedzieć, że wieś w jakiś sposób wiedziała, że już mordują. A więc niektórzy, jak zobaczyli, że tam coś się dzieje, to od razu chowali się. Bo przecież od 1941 roku już zasadniczo mordowali Polaków. A już 30 sierpień 1943 roku to było apogeum. W tym czasie wymordowali kilka wsi w tym samym jednym dniu.
Zginęli dziadkowie ze strony ojca, babcia i dziadek. Zginął dziadek ze strony matki i zginęły dwie siostry mojej mamy. I tego samego dnia zginął brat Jakub, żona Ewa i dwoje dzieci, Janek i Zosia.
Ja w Chełmie skończyłem liceum, później poszedłem na studia do Gliwic górniczych. No i przede wszystkim Ślązacy. Za co was mordowali? Mówiło się za nic, za to, że byliśmy Polakami.
I innego wyjaśnienia wręcz nie było. Na przykład mój dziadek, u którego byliśmy właśnie na kolonii, co mieliśmy się uratować, zginął wyłącznie tylko dlatego, że on nie wierzył, że mogą Ukraińcy nas mordować. Więc poszedł do nich rozmawiać. Za co wy mordujecie Polaków? No i zginął. Syn go później odnalazł. Syn jego, Wacek, był w 27. tej dywizji AK, tu wołyńskiej. No i odnalazł go i pochował.
Jeszcze bym chciała przed śmiercią usłyszeć od Ukraińców słowa przepraszam. Bo przebaczyć to ja już im przebaczyłam, ale żeby oni mnie przeprosili za to wszystko, co w nieludzki sposób zrobili. Dlatego nie doczekam się na pewno.